Cześć, siemanko, witam Was dzisiaj w Barcelonie, tak więc vlog z Barcelony. Dokładnie dzisiaj jest dzień drugi, tak więc na początku przejdziemy do dnia pierwszego, więc łączymy się z naszym reporterem z przyszłości, z samochodu w Warszawie, który nam więcej o tym opowie. Halo, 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 halo!
Halo, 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 tu Londyn, witam serdecznie ze studia. Yy, dokładnie wrzuciłem trzy tygodnie temu, więc zaczynamy opowieść. Dzień pierwszy i dzień w zasadzie najważniejszy, czyli mecz Barcelony, spełnienie marzeń, park i dużo więcej, wiele więcej. Przede wszystkim zaczęliśmy dzień od zjedzenia śniadania na fajnym mar- markecie. To jest market, e, hala taka zakupowa, taka jak w Walencji czy w Alicante. Nazwę wam właśnie w tym momencie wrzucam. Ogólnie spoko, ale uważam, że w Walencji i Alicante dużo lepiej i naprawdę warto się e, tam wybrać przede wszystkim. I <clears throat> oczywiście jest to po drodze, więc warto też wpaść e, na ten w Barcelonie. Ja poprzednio nie byłem i szczerze mówiąc uważam, że to nie była jakaś taka rzecz must have. Jeżeli chodzi o e, kolejną rzecz, no to spełniłem swoje marzenie, kupiłem sobie koszuleczkę Barcelony. To była naprawdę super inwestycja, bardzo się cieszę, że ją mam. Trzy tygodnie temu ją kupiłem i szczerze wow, naprawdę wow. Kolejną rzeczą, w zasadzie bardzo ważnym punktem na tej wycieczce był Park Güell. Wiecie, że w ogóle w ciągu trzech lat Park Güell podrożał o całe pięć euro? Dla mnie to jest osobiście niesamowite. Tutaj macie też zapewne zdjęcia z tego parku, bo nagrywam to takiej w formie takiego narratora. E, więc no ogólnie park, trafiła się w ogóle pogoda w porównaniu do tego, co mieliśmy trzy lata temu, to naprawdę super trafiłem, ale nie mieliśmy zbyt dużo czasu w tamtym miejscu. To miejsce jest dla mnie bardzo ważne i wiem, że zostanie ze mną do końca życia. E, I co? E, zapewne jeszcze na pewno do Parku Güell nieraz wrócę. Kolejnym e, punktem był oczywiście obiad. Obiad zjedliśmy w Taco Bell, bo nie mieliśmy naprawdę czasu, ponieważ jechaliśmy na mecz na Campnou, które w zasadzie tydzień wcześniej się otworzyło, tak więc mecz generalnie był niesamowity, mega dużo ludzi było. Socios, czyli kibice Barcelony, mieli problem z wejściem na stadion, więc była duża kolejka. My, nam się udało na szczęście ją ominąć z uwagi na to, że jesteśmy turystami. Za takie bilety dwa dałem tysiąc sto złotych. Jest to dużo, uważam, ale naprawdę warto. No i z centrum Barcelony do tego miejsca, do Campnou, tam się jedzie godzinę, więc weźcie pod uwagę, że jeżeli tam pojedziecie raz, no to ogólnie no, dużo czasu się po prostu spędza w metrze, więc warto wziąć też metro. Tamtym ostatnim razem jak byłem, podróżowałem tylko autobusami. Uważam, że metro jest po prostu must have, żeby tam po prostu się poruszać, bo z metra wszędzie, naprawdę wszędzie. I też wszystkie atrakcje zachęcam do tego, żeby parę dni wcześniej rezerwować, bo naprawdę jeżeli jesteście na miejscu, to już zapewne jest za późno.
Ogólnie wygraliśmy trzy jeden, był to mecz z F C Deportivo Alaves, czy z Deportivo Alaves, no mniejsza, był to mecz La Liga, taki średniak ligowy. Szczerze mega się bawiłem. Miejsce mieliśmy troszeczkę daleko od murawy, ale to po prostu klimat, atmosfera. Byłem na poprzednim Campnou i ten Campnou to jest po prostu coś niesamowitego. Przyśpiewki, ludzie, po prostu od dwóch lat tak naprawdę oglądam tą Barcelonę mecz po meczu i to było naprawdę dla mnie osobiście spełnienie marzeń. Naprawdę. Dobrze, a jeżeli chodzi o po meczu, też było ciężko wrócić w ogóle, tam się metrem wraca stamtąd do centrum i policja wstrzymuje i zamyka metro na chwilę, żeby ludzie sobie weszli, żeby się kolejka rozładowała i dopiero wchodzą kolejne osoby, więc to jest mega plus. To był też ten weekend, kiedy był to Black Friday, więc ludzi było masakrycznie dużo. I tak skończył się nam pierwszy dzień, yy, wycieczki, który był tak naprawdę mega intensywny i jeden z lepszych.
Dobra, generalnie dzisiaj jest dzień drugi, tak więc jesteśmy właśnie w hotelu, jest jakaś dziesiąta trzydzieści. Wychodzimy właśnie za chwilę. Dzisiaj w planach jest chyba Barceloneta, może Sagrada Familia, zobaczymy. A nie było mnie tutaj parę lat. Fajnie, w ogóle wczorajszy dzień, tak jak widzieliście, genialny był. No i co, jesteśmy jeszcze tutaj do jutra, tak więc taki szybki trzy czterodniowy city break, bo tak naprawdę no wczoraj był dzień pierwszy, ale przecież w piątek to też pewnie już wam opowiedział reporter z naszego samolotu, <laughs> samochodu, samochodu. No, tak więc zapraszam do oglądania, e, do później. Dobra widzowie, generalnie jesteśmy właśnie w Park Citadela. Bardzo ładnie tutaj, ale nie ma wody, bo remontują, tak więc troszeczkę ma fajnie, raczej słabo, no nie słabo. Fajnie ogólnie tutaj jest. Lecimy zaraz dalej na Barcelonetę. Pokażę wam widoczek, było bardzo ładnie.
Tak się właśnie to prezentuje. To tutaj jest generalnie ta woda, ale no nie ma jej. I tak cały właśnie park wygląda. Tam sobie tańczą. Proszę bardzo. O, fajnie. I tak to właśnie wygląda.
Boże, widzowie, jesteśmy właśnie na Barcelonecie. Pamiętam, jak tutaj trzy lata temu z chłopakami sobie siedzieliśmy i właśnie nagrywałem, mówiłem, że no to teraz idziemy na Campnou. I co? Znowu tu jestem, tak samo wspaniale. Kurczę, no. Widzisz? Brunusia jak idzie? No, Brunuś idzie.
Ostatnim razem jak z chłopakami tutaj sobie szliśmy, to szliśmy tamtędy. No i generalnie tam mieszkaliśmy, tam centralnie, za tym budynkiem. Szliśmy sobie właśnie tym motopirem. Fajnie to wygląda. Tutaj w ogóle był remont, nie można było tu wejść. W ogóle to chyba wybudowali gdzieś w ciągu tych trzech lat. No ale fajnie sobie popatrzę na takie łódeczki. Fajnie, że jest to odnowione. No i nic, no i teraz chyba kolejna Sagrada Familia. Kawałek już przeszliśmy. Fajnie, cieplutko. Ja to się pocę, szczerze mówiąc, w tej kurtce zimowej. Niepotrzebnie ją wziąłem. No. I tyle chyba, widzowie. Idziemy dalej. Barcelona, jak zawsze. Tak jak teraz jesteśmy koniec grudnia, początek, e, Boże, koniec listopada, początek grudnia. Taki w marcu. Jest tak samo fajnie. I jest pogoda, jest tak fajnie. Ja nie wyobrażam sobie, jak ludzie tutaj przyjeżdżają, jak jest jakiś upał, sierpień. W Libii, przecież to jest masakra, naprawdę. Naprawdę tutaj jest to wszystko tak nagrzane. Więc no, tak to. No i jesteśmy pod Sagrada Familia, jest tutaj masa ludzi, ale dzisiaj już nie wejdziemy, bo nie ma biletów. W ogóle byliśmy w takiej fajnej knajpie znana ze stekami, frytkami, w ogóle mega fajna. Ale ogólnie do piętnastej trzydzieści nas nie wpuścili, w ogóle mega dziwne zasady, tutaj wam ją pokażę. No i teraz szukamy czegoś innego do jedzenia. Do Sagrady się nie udało wejść, tak jak wam mówiłem. Tak więc szkoda, w ogóle pogoda jest tak świetna dzisiaj, a miało padać, że Matko Boska. No i co, lecimy dalej.
Jest generalnie wieczór, widzowie, i byliśmy w Taco Bell, nie byliśmy w sumie e, w jakiejś innej miejscówce. To wam wrzucę. I co? I finalnie wyszło tak, że, że wróciliśmy do pokoju i właśnie tutaj sobie siedzimy. No i teraz mamy w planach iść może na ten Christmas Market, może na jakieś jedzenie. Chciałbym do Diagonala, ale zobaczymy, co z tego będzie. No i tak, widzowie. No i zapraszam dalej do oglądania. Ogólnie no to jesteśmy już po prostu trochę przemęczeni, dlatego wleciała chillera. No. W ogóle dziwna pozycja tej kamery, ale no. Dobra, Diagonal, bo nie powiedziałem, tam to jest taka galeria handlowa w takiej dzielnicy Diagonal del Mar.
Czy jakoś tak. To jest, było to na vlogu poprzednim z Barcelony, gdzie zapraszam. Jest to taka totalnie nowa dzielnica, wszystko tam jest nowe, są tam wieżowce, takie fajne metalowe rzeźby. No generalnie, jeżeli chcecie zobaczyć coś innego, to warto. Tak więc, yy, no, zobaczymy, co z tego będzie. Tak, no. Do potem.
Jesteśmy właśnie w centrum na Barcelonecie. Patrzcie, jaki jacht. Ja pierdzielę. Genialny.
Poi un'altra serata. Poi un'altra serata in fiera. Andiamo.
Jezus Maria, namówiła mnie Iza na kolejkę.
Fica quieta, Carla.
Masakra. Mam kisiel w gaciach. O, ale tam ładnie. Pokażę wam z drugiej strony. Boże, jak buja.
Nunca mais me pega dessa.
No. Pięknie.
Estão caindo no mar. Não caindo no mar, não. Estão descendo. Escutei até os anjos agora.
Jesteśmy już generalnie po. No ja generalnie... Generalnie ja to obsrany jestem i byłem. No więc masakra. Ale fajnie ogólnie, fajnie ten jarmark. Tak więc zwiedzamy dalej. Testowaliśmy grzańca, ale szczerze mówiąc lepszy w Polsce. Piwo to klasyk. I będziemy jeść zaraz taką właśnie pizzę. Tak właśnie wygląda ta pizza capricciosa. piętnaście euro, bo ja to w ogóle o cenach nie mówię, ale to jeszcze w podsumowaniu. Coś dzwoni. Ogólnie pizza była bardzo dobra. To jest takie mega cienkie ciasto, trochę taki podpłomyk, ale generalnie wchodzi, więc ogólnie jak na jarmark, powiem szczerze, ja jeszcze nie widziałem. Ja generalnie jeszcze nie widziałem pieca do pizzy, bo to jest taki piec normalny, taki wiesz, yy, kamienny, tak? No, kamienny taki piec do pizzy. A, opalany drewnem, no to w ogóle nie, taki podpłomyk. Ale ogólnie spoczko, tak więc ogólnie jarmark uważam za udany.